Trzy, dwa, jeden.
Sobotnie przedpołudnie nie jest to może idealny moment na rozgrywanie meczu piłkarskiego, ale liga się zbliża, no i trzeba grać. Ze mną jest...
Dariusz Czaja.
A ja nazywam się Tomasz Olczak, Mateusz Machaj, trochę alpinizmu teraz, tam musiał się przez te zaspy śnieżne przedostać, żeby wydostać tę piłkę. No i trzeba powiedzieć, że znów Dominik Dziąbek, znów ta piłka gdzieś go szukała w polu karnym.
Był strzał zawodnika Chrobrego Dominik Dziąbek, tak. Rozpoczął zębem, próbują wciągnąć zawodników Chrobrego na swoją połowę.
Ale bardzo wysoko, po raz kolejny o tym wspominam. To jest prawdopodobnie no, najważniejszy cel na tych ostatnich sparingach. Trzech, czterech piłkarzy Chrobrego atakuje już na połowie Śląska Wrocław.
Dzisiejszym spotkaniem pokonali Fotohigienę Gać siedem do jednego.
A teraz mamy, szanowni państwo, muszę ci, Darku, przerwać, bo mamy rzut karny dla Śląska Wrocław. No to zobaczmy, Fabian Piasecki. Bardzo pewnie, bardzo pewnie Adam Makuchowski do najmniejszych, jeśli chodzi o wzrosty bramkarzy, nie należy, więc jeżeli nie sięgnął tej piłki, a rzucił się w dobrą stronę, to znaczy, że Fabian Piasecki naprawdę uderzył tą, tą piłkę dobrze. Nie ma piłkarzy Chrobrego na ławce rezerwowych, jest tam głównie sztab szkoleniowy, piłkarze Chrobrego w budynku klubowym. Ja tamtędy przechodziłem tuż przed spotkaniem i no, na siłowni spędzali czas, natomiast dość rozrywkowo, głośno leciała muzyka i tam były takie ćwiczenia połączone z tańcem. Być może nas teraz piłkarze Chrobrego oglądają i słuchają, także pozdrawiamy ich serdecznie i zazdrościmy trochę, że są w ciepłym pomieszczeniu. Mateusz Machaj przejął teraz piłkę, jest Dominik Dziąbek, ależ sobie poradził świetnie Mateusz Machaj z obrońcami Śląska. No ale to podanie do Jakuba Michalczyka było już niedokładne niestety.
No nie zrozumieli się zawodnicy Chrobrego, natomiast intencje naszego rozgrywającego Mateusza Machaja były naprawdę wyśmienite.
Ale znów Mateusz Machaj, teraz bardzo groźnie.
Banaszewski i
Michał Szromnik fauluje i mamy rzut karny z drugiej strony. Ciekawe, czy to doświadczenie pomoże bardziej strzelającemu czy broniącemu. Mateusz Machaj. I jeden do jednego.
gol.
Mateusz Machaj z rzutu karnego. E, zawodnicy Chrobrego Głogów.
Mamy informację, że spotkanie Chrobrego Głogów ze Śląskiem dwa Wrocław oglądają również nasi południowi sąsiedzi, czyli mamy tutaj z Czech informację.
Ahoj w takim razie.
Mamy informację, że nasza transmisja oglądana jest również na Wyspach Brytyjskich. Również pozdrawiamy.
Good morning w takim razie. Nie ma jeszcze dwunastej, prawda? Bo musiałbym wtedy zmienić na good afternoon.
Ale pamiętajmy, że wyniki w meczach kontrolnych nie mają większego znaczenia. No to znaczy lepiej też nie przegrywać, nie wiadomo jak wysoko, natomiast oczywiście
Mają takie znaczenie psychologiczne, powiedziałbym, bo jeżeli drużyna jest po na przykład po serii wygranych sparingów, na pewno do tej ligi przystępuje się trochę inaczej. Natomiast faktycznie te, te wyniki w meczach sparingowych nie zawsze mają jakieś wielkie znaczenie, biorąc też pod uwagę to, jak często są na przykład wymieniane całe jedenastki. Ta bramka, bramka bramkarza w ostatniej, w ostatniej akcji tego spotkania.
Nie wspomina dobrze tego meczu Adam Makuchowski, tak wywnioskowałem z naszej wczorajszej rozmowy, natomiast wydaje mi się, że nie ma w ogóle czego się wstydzić Adam, bo naprawdę bronił wtedy znakomicie.
Ale zobacz, Tomku, zazdrościłeś piłkarzom rezerwowym Chrobrego, że siedzą sobie w ciepłym na siłowni i słuchają muzyki. Proszę, już rozpoczęli rozgrzewkę.
Chyba jednak nas oglądali, po prostu oglądali nas, usłyszeli, powiedzieli, o dobra, czepia się nas, no to wychodzimy.
A że oglądają nas w Skandynawii, także pozdrawiamy, pozdrawiamy widzów z Norwegii.
Nie jestem przygotowany niestety na dzień dobry po norwesku. Mógłbym na przykład greckich kibiców pozdrowić. Kalimera w takim razie. Może mamy akurat fanów na przykład Mavrodisa Bougaidisa. Żona wysłała mu dopiero chwilę wcześniej zdjęcie, że idzie sobie nad morze z dziećmi. dwadzieścia dwa stopnie w Grecji. Taki to pożyje, taka to pożyje w takim razie. Mavrodis musiał wtedy przy minus kilku stopniach grać w piłkę. I kto wie, czy Mavrodis Bougaidis nie będzie łapał minut już na początku rundy wiosennej. Wciąż Oliver Praznowski nie jest brany pod uwagę, jeśli chodzi o granie. Marcel Zieman. Marcel Zieman, Marcel Ziman, Marcel Ziman. W zasadzie jakbyśmy mieli trzech piłkarzy. Wiemy, z czego to wynika. Jest to zawodnik urodzony w Berlinie, urodzony w Niemczech, z niemieckim obywatelstwem, natomiast no, też wiemy, że Marcel świetnie mówi po polsku, czuje się Polakiem. W pewnym momencie gdzieś tam się pojawiło u komentatorów nazwisko Ziemian, co już Marcelowi nie pasowało, no bo trzeba powiedzieć, że jest to coś, jest to zupełnie inne nazwisko niż to, które ma Marcel. Natomiast i Ciman, i Zieman to są nazwiska, to, to są takie wymowy, których możemy śmiało używać i Marcel nie będzie do nas, nie będzie nas szukał po meczu po prostu.
<laughs> Nie będzie miał pretensji. Miejmy tego nadzieję.
Ja, Marcel jest przesympatycznym chłopakiem na Kaliszem i pytał, jak my wytrzymaliśmy tutaj na tym mrozie. Um, powiedziałem, że byłoby łatwiej, gdyby ten mecz był trochę żywszy, natomiast no już na to Marcel nie odpowiedział.
No właśnie. Może dlatego dzisiaj Głogowianie starają się dość intensywniej, prawda, żeby nas rozgrzać.
Tak. Ja myślę, że na pewno, myślę, że na pewno. Tak, myślę, że na pewno nasz poziom narcyzmu teraz wzrasta.
Ale to jest dobry prognostyk, że gra wygląda lepiej. To jest dobry prognostyk przed ligą.
Zablokowany przez Bougaidisa. Bergier, Sebastian Bergier.
Nieprzyjemnie przyjął to, nieprzyjemne uderzenie przyjął to Bougaidis na, na swoje ciało, także, no ale uratował, uratował.
Ale znosi, znosi to jak prawdziwy mężczyzna, ani grymasu na twarzy teraz greckiego obrońcy.
Profesjonalny komentarz, panowie. Też mi się podoba komentarz. Do Canal Plus już was tam, kurde, polecają. <laughs>
Tomek mówi, ja mu tylko dopowiadam dzisiaj.
Dobrze sobie radzicie.
Jak, jak gadam za dużo, to mnie szturchaj, bo ja dzisiaj nie panuję.
Ale to tak działa.
Pamiętajcie, że ja wczoraj, ja wczoraj byłem na imprezie.
Spokojnie, chodź na herbatkę.
<laughs> Jest również, jest również Oliver Praznowski, więc zawodnik, którego przez ostatnie tygodnie nie mieliśmy okazji widywać na boisku, bo leczył uraz.
Myślę, że na powrót Praznowskiego czekamy nie tylko my, ale również i wszyscy kibice Chrobrego.
Cierpi Robert Mandrysz, trzeba powiedzieć. Wygląda to, wygląda to nie najlepiej w tym momencie.
W tej chwili tak, służby.
Pędzą panowie fizjoterapeuci, żeby pomóc pomocnikowi Chrobrego Głogów.
Zobaczymy, co będzie.
Otrzymał cios w twarz, natomiast ciężko nam powiedzieć, czy, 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 czy co są okolice nosa na przykład i możemy się tutaj martwić o jakieś ewentualne stłuczenie czy złamanie.
Oby, oby, oby nic groźnego.
Dzisiaj
Grymas, grymas na twarzy Roberta Mandrysza. Wspominałem o tym, ale mamy tutaj wichurę, szanowni państwo, do tego stopnia, że skład Chrobrego nam wywiało w tym momencie.
mamy duży wiatr, tak?
Wspominałem o tym, że Robert Mandrysz od kilkunastu już dni jest tatą. No, nowe pokolenie Mandryszów, bo, bo brat Roberta nie jest jeszcze tatą, więc nowe pokolenie Mandryszów rozpoczęła mała Oliwia. Pozdrawiamy również Patrycję, żonę Roberta. I w końcu Michała Szromnika, Maksymilian Banaszewski, Robert Mandrysz i Jaka Kolec w piękne uderzenie, piękne uderzenie, no i nie mamy gola.
Tak, uderzenia. Piękne, ale niestety nie ma. Naprawdę. Piękna bramka.
Próbował.
Byłaby, gdyby, gdyby Szromnik nie zainterweniował.
Dał.
Ale zauważ, że byłem zdziwiony, że w pierwszej połowie sędzia wyszedł bez czapki i proszę. Mamy sędziego w czapce.
Ja mu się nie dziwię, szczerze mówiąc.
Mogło być różnie.
Ależ teraz odebrał piłkę, piłkę Michał Ilków-Gołąb, jest w polu karnym. Ilków-Gołąb do Lebedyńskiego, niestety poradzili sobie obrońcy, szkoda.
Obserwuję Kowalczyka, w tej chwili jest w środku. Cały czas ym, zbieg ze skrzydła jest w środku.
Nie ma tutaj innego piłkarza na lewym skrzydle, więc to nie wygląda tak, jakby zamienił się z kimś, z kimś pozycjami Damian Kowalczyk. Być może wynikało to, to z tego, że w sytuacji, kiedy Chrobry ma piłkę, ma być tym drugim napastnikiem. Kto wie.
No i Piotrowski.
No i powrót Damiana Piotrowskiego i odzyskał piłkę skrzydłowy Chrobrego Głogów do spółki z Michałem Ilkowem-Gołąbem.
Damian Piotrowski konkretnie podszedł i wyjaśnił sytuację, prawda?
Zdenerwował się, za długo to trwało po prostu dla niego i stwierdził, że ta piłka jest jego. W Ekstraklasie.
I jeszcze i mamy koniec spotkania.
A teraz mamy koniec meczu, mamy koniec tego spotkania. Dużo pressingu, znów dużo akcji na y, takiego ataku na rywala już na jego połowie. Natomiast no, siłą rzeczy wyglądało to tak, że Śląsk Wrocław wygląda to tak, że Śląsk Wrocław pokonuje Chrobrego Głogów dwa do jednego.
Ja sobie jeszcze herbatki naleję. Tu posprzątam swoje, że tak powiem, graty.